Witam Was bardzo serdecznie w kolejnej produkcji od pana Mikołaja Spychały. Kliknijcie spację, żeby oczywiście zatrzymać. Co tu jest? To jest produkcja... Dobra, niech będzie. Więc to jest produkcja bardzo spokojna, taka pełna ciepła i miłości. Nie ma tutaj zbytnio takich zwrotów akcji jak w poprzednich produkcjach pana Mikołaja. Ale jeżeli ktoś lubi sobie tak spokojnie, tak na spokojnie, to jasne, czemu nie. Okej, muzyka jest w tej grze, tylko zalecane jest, żeby ją wyłączyć podczas streamowania lub YouTube'a, więc ja tam wolę ją wyłączyć, ale ona nie jest, wiecie, jakaś ekstra. Dobra, więc może dosłownie zagrajmy do momentu, kiedy pojawią się nasze główne bohaterki, albo i nie. Okej, więc chyba teraz się pojawią. Więc naszym zadaniem tutaj będzie opiekowanie się tymi królikami, paniami królikami. Nie ma tutaj dużo wyborów. Nie ma czegoś takiego, że wiecie. Tak, wysławianie się jest bardzo ciężkie. <laughs> Nie ma czegoś takiego, że jest tutaj multum wyborów. W sensie są jakieś wybory, ale one jakoś nie dają efektu potem w dalszej grze. Więc no cóż, no, to było na tyle. Jeżeli ktoś jest zainteresowany, to sobie zrobi. Okej, trzymajcie się.